Witam serdecznie. Sobota, godzina 5:55. Wybieram się do Yarmouth sam dzisiaj, ponieważ mój kolega Rajmund jest w Polsce. Także następnym razem pewnie, dopiero następnym razem się pojawi. Dobra, zobaczymy, co wyjdzie. No to zaraz się widzimy w Yarmouth. Na razie. No i dobra. Magia telewizji spowodowała to, że właśnie jesteśmy w Yarmouth. Znaczy ja jestem. Wy to oglądacie. Zacznę stąd. Zobaczymy, jak zwykle pójdę sobie tutaj przy brzegu. Tam. Później nad samo morze. Na sam brzeg morza. No i zobaczymy, co wyjdzie. Dobra. Do następnego. No dobra, jest pierwszy pieniążek. Pieniążkiem pierwszym jest 1p. Ale tutaj też mam sygnał. No tutaj, zobaczymy, co tutaj jest. O! Jest drugie 1p. Także mam razem 2p, czyli 2 pensy. No dobra, idziemy dalej. A jeszcze z tego samego dołka udało się wyciągnąć 5p. To taki żelazny sygnał na słuchawkach brzmi tak jak żelazny gwóźdź, bo teraz robione są z żelastwa jakiegoś, tylko pokryte są jakimś tam niklem albo czymś. No dobra, do następnego. No, chodzę już ponad 20 minut i od tych ostatnich trzech monet nic nie udało mi się znaleźć. Pustka. No ale zobaczcie. Słonko wstało, cały dzień, sorry, całą noc lało. Padało jak z urwania chmury. Także jest nagroda. Jest słoneczko, idzie ciepła fala. Ta, co teraz jest w Polsce.
To idzie do Anglii w końcu. W końcu w Anglii będzie 4 dni lata. No dobra, idę dalej. Zobaczymy, co wyjdzie. No słuchajcie, wykopałem złomka. Jak zwykle. Chodzę tutaj od ile? Pół godziny już. I znowu nic. Ale taki złomek to coś, już wam pokazuję. Proszę bardzo. Proszę bardzo, co tu jest? Taki bum bum. No uśmiechnij się ładnie. O, pięknie, pokazałeś ząbki nawet. O, super. <laughs> Do następnego. No dobra. A, to już chyba kolejna taka moneta. Znalazłem wcześniej 1p, 2p i teraz znowu 2p. Także no słabiutko jest. Ludzi nie ma, pogoda była kiepska, także ludzie nie plażują, nie gubią. No i dobrze. Niech trzymają w kiesie. Na razie, do następnego. Prawdopodobnie coś mam. Biję na funta. Na skali jest 41-43, także bardzo możliwe, że to jakiś pieniążek o większym nominale. Dobra, zaraz zobaczymy. Dobra, z tego dołka już wykopałem. Przygarnąłem tylko. O, tu coś jest. No i się nie myliłem. Jest. Jest. Tyle chodzenia. Z pół godziny chodzę już, albo i dłużej. Jest. Skubany. No dobra. Idę dalej szukać skarbu. Strasznie wieje, ale znalazłem 20 pi tym razem. Piękna pogoda. Już jest ze 23 stopnie, a jest godzina dopiero 8:30. No dobra, do następnego. Dobra, mam kolejny sygnał tutaj. Tylko muszę się teraz. No gdzieś był tutaj. Dokładnie w tym miejscu.
Na samym wierzchu, także może znajdę go pinpointerem. Na pewno go znajdę pinpointerem. O, coś tutaj jest. Tylko co? <laughs> Ucieka przede mną. O! Świeża znajdka. No ja trochę poleżała. 20 pi. Kolejne 20 pi. Ile? Może 5 metrów dalej. No dobra. Super. No słuchajcie, niestety tym sygnałem okazała się puszka korony. Dobra, lecę dalej. Zobaczymy, czy coś jeszcze znajdę. Dobra, następny sygnał. Sygnał na funta. Ciekawe, czy to będzie funt. Bo nawet nie kopnąłem sitem. Zobaczymy, czy będę musiał kopać sitem, czy tak się uda. Tu na razie nic nie ma. Chyba jest głębiej. Dobra, teraz wrócę. Dobra, sygnał tutaj, w tym dołku. 48, 47, 50. Zobaczymy, co to jest. Na sam wierzch powinien być. Także zaraz zobaczymy. Koło puszki oczywiście. Aha, czyli nie na wierzchu, tylko coś dużego i głęboko. Dobra, muszę użyć sita. Tym pięknym sygnałem okazało się miedziane 2 pi. Miedź bardzo wysoko bije, ten metal kolorowy, także dobry przewodnik. Bije wesoło, wesoło, <laughs> wesoło bije po uszach. Dobra, do następnego. No dobra, to miejsce okazało się już takie trochę bardziej ciekawsze, bo przeszedłem może z tą i z powrotem z 400 metrów i ciągle coś się dzieje. Wyjąłem teraz 20 pi niedawno, przedtem 2 pi. Chociaż nie jest to dużo, ale no wiadomo, że człowiek się tutaj nie przyjechał wzbogacić tylko dla zabawy, ale coś wychodzi, to jest fajnie. Dobra, pokażę wam teraz, co znalazłem. Ok? No i jest.
Funcik zawsze cieszy. Funcik to takie ponad 5 zł na polskie. I no <laughs> daje radość, bo fajnie bije. Jeszcze takich 4, 5 i chociaż za benzynę się zwróci. No może nie 4, 5, no 3, 3. No jeszcze żeby 3 wleciało, będzie fajnie. No dobra. To myślę, że jeszcze pochodzę z godzinę, półtorej może. I lecę na chatę, no. Do dzieci, do żony. A w tych okolicznościach pięknych przyrody i niepowtarzalnych przełączam się do następnego. Ja to z tej małej dziurki. Jakieś może 5 minut później, już na płaskim tutaj. Tam byłem na tych wzgórzach. Jest kolejny funcik. Także jest dobrze. Idę dalej. Zrobiłem ile? Jakieś może 10 tysięcy kroków. Także z powrotem będę miał z jakieś 6-7 tysięcy. Także pochodzony z rana. Nie na darmo. Dla zdrowotności i pochodzony. Dobra, idę dalej. No więc tak, koniec mojej wędrówki dzisiejszej. Zrobiłem 15 tysięcy kroków od rana dzisiaj. Jest godzina 10:23. Także prawie 4 godziny. No, 4 godziny pochodzone. I zaraz Wam pokażę, co znalazłem dzisiaj.
No więc tak, tutaj śmieci. Oczywiście jakieś kapsle, zawleczki, baterie, część na oko, buteleczkę, proszę, po Jacku Danielsie, jakaś tam pomadka, pewnie ma ten Revlona, Revlon. No i z pieniążków. Pieniążków to wyszło 3, 60, 73, jakieś 80, 90, prawie 4 funty. No i tutaj takie fanciki na oko. Widzieliście już o Lego ludzik, złomek. Można tutaj o go posadzić, będzie sobie jeździł. No i dwie zapalniczki i taką opaskę z tutaj pewnie jakiegoś miejscowego festynu, bo to jest zaraz miasteczko obok, Gorleston. Także tam się pewnie coś działo. No i tym akcentem chyba zakończę dzisiaj, bo już mam dosyć. Szczerze mówiąc, nogi mi włażą w zad. Piękna pogoda jest. Także ludzie przychodzą już się opalać. Wędkarze. Super. No dobra. To by było na tyle dzisiejszego filmiku. Chyba że coś znajdę jeszcze, ale to nie wiem. Nie wiem, to może się pochwalę innym razem. Trzymajcie się wszyscy. No i zostawcie chociaż tą łapkę taką w górę dla mnie, żebym wiedział, że oglądacie. Kto ogląda. To na pewno oglądają tylko moi najbliżsi. <laughs> Nie, nie chcę, żeby się za daleko to rozniosło. Także super. Do następnego. Pozdrawiam wszystkich z Polski. Trzymajcie się.